Garmin Fenix 7 Solar pozwala Ci na bieżąco monitorować stan zdrowia. Dzięki zaawansowanym systemom pomiarowym zegarka prześledzisz zmiany w swojej kondycji i dopasujesz odpowiednie treningi. Analiza danych pozwoli Ci lepiej zrozumieć, jak zmienia się Twoja wytrzymałość podczas treningu i uniknąć przeciążenia. Intuicyjne przyciski w połączeniu z czułym ekranem dotykowym pozwalają na łatwą obsługę zegarka. Wszystkie zegarki serii Fenix 7 oferują wydłużony czas pracy baterii, dzięki czemu w trybie smartwatch przez 18 dni możesz zapomnieć o ładowarce. Model Solar posiada soczewkę solarną, która wydłuża czas pracy baterii o około 30%. Korzystaj z wielu preinstalowanych profili aktywności, np. do biegów, pływania, jazdy na rowerze, wiosłowania, jazdy na nartach, gry w golfa czy surfowania. Garmin Fenix 7 Solar monitoruje także sen, oddech i nawodnienie, a następnie analizuje dane i tworzy rekomendacje. Po każdym treningu funkcja czasu regeneracji poinformuje Cię, kiedy nadejdzie pora na kolejny intensywny wysiłek. Pomiar uwzględnia intensywność treningu i inne czynniki takie jak stres, codzienna aktywność czy sen. Dzięki czujnikom nawigacji zewnętrznej smartwatch zaprowadzi Cię poza utarte szlaki. Możesz przeglądać kontury terenu, wysokości, szczyty, parki, linie brzegowe, rzeki, jeziora i inne oraz korzystać ze szczegółowych wskazówek. Wybierz Garmin Fenix 7 Solar, jeśli szukasz sportowego zegarka, który doładujesz energią słoneczną. Po więcej informacji na temat Garmin Fenix 7 Solar wejdź na stronę euro.com.pl.